Cześć, witajcie. Wlatuje nam kolejny zestaw w białej obudowie od Corsaira. Bardzo fajna, podświetlana, ze zmiennym A R G B. Dodatkowo mamy aplikację, która pozwala nam na sterowanie tym oświetleniem. I co my tu mamy? Moi drodzy, mamy Ryzena siódemeczkę pięć osiemset X, e, ośmiordzeniowa jednostka, taktowanie mamy do cztery przecinek siedem gigaherca, trzydzieści dwa gigabajty RAM D D R cztery trzy sześćset. Dodatkowo mamy dysk jeden terabajt N V M E z R T X-em czterdzieści sześćdziesiąt Ti ośmiogigowym od Palita, więc tutaj mamy bezpieczeństwo jakości, e, jeśli chodzi o tą kartę graficzną. Windows jedenaście Pro. Zobaczcie, jak ten zestaw elegancko się prezentuje. E, dodatkowo ma filtry przeciwpyłowe, złącze i włączenie u góry, więc idealnie będzie pasował.